Tato, myślę, że potrzebujesz dziewczyny. Nie możesz zostać sam, jak ja już zamieszkam z Tosią.
Weźcie go! Trzymaj go mocno!
Zawsze na powitanie gości odstawiacie scenę jak z horroru?
Gości?
To moja wina. Wczoraj włączyłem twoje stare konto na tej stronie, co można wynająć pokój. Zapraszam, zapraszam.
Nie ma się czego bać.
Ale jestem głodna.
Cierpliwość.
To nie dla mnie.
Chyba slow life w Warszawie jest całkiem modny, nie?
Wiesz, jakoś się nigdy na to nie załapałam. Czasami fajnie jest się nie śpieszyć.
Potrzebuję bukiet.
Jaki?
Warszawski.
Jaki?
A pan?
Ja do Magdy. W sensie jestem jej narzeczonym.
O!
Tak.
To powinien odebrać.
Ja bym się jeszcze zastanowił.
I po prostu powinieneś o nią zawalczyć. Może gdyby była wolna.
No ale masz rację, czasami dobrze na to wszystko popatrzeć z innej perspektywy. Bo ja rezygnuję. Moje życie naprawdę było do tej pory za szybkie. Strasznie puste. Bez ciebie.